Raz się żyje. O, co to jest? Siema, z tej strony 4win. Witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Lecz tym razem gramy na pewnej modyfikacji The Anomaly. Trochę słyszałem o niej, postanowiłem, że ją też przetestuję. Była aktualizacja. Coś wiem, co tutaj będzie, ale nie do końca. Wiem, że na przykład jest totem. Jeżeli go aktywuję, to mam death mode'a. Że wszystko działa na 100%. No ale dobra, zacznijmy sobie od tego, może jakieś podstawowe itemki sobie ogarnę. Co mnie podkusiło, żeby w to zagrać, nie? To ja nie wiem. Dobra, podstawowe narzędzia mam, ogarniemy trochę jedzenia i się rozejrzymy, czy coś tu w ogóle się pozmieniało. No bardziej bym chciał znaleźć w sumie jakąś wioskę. I tam się zasiedlił na razie. Bardzo możliwe, że nie znajdę jakiejś wioski, choć mam nadzieję, że znajdę, ale wątpię w to trochę. Najwyżej wybiorę jakiś fajny teren, pusty w miarę, żeby się osiedlić. Kurde, całkiem spory teren tu pusty jest. Może jednak tutaj wezmę. Jakąś bazę wybuduję. O kurde, wioska. Ja pierdziłem. Myślałem, że jej nie będzie w ogóle, ale dobra. Walić ten teren i idę do wioski tam. Może nie za duża, ale jest chociaż jakakolwiek. Kowal powie, że jest kowal. Nie ma kowala. Dobra, ale za to jest żarcie. No dobra, ale i tak mój plan zrealizuję. Najlepiej by było zbudować jakąś taką wieżę jakby obserwacyjną, można by powiedzieć. No dobra, i zróbmy to tu. Dobra, niech będzie tak. Wolę żyć w powietrzu, bo nie wiem, co tu będzie, naprawdę. Dobra, łóżko jest. Ja zrobię sobie skrzynkę też na ten totem, schowam go tu. Ja mam pojęcie, co to będzie. Czy ja stracę itemy, jak zginę, czy nie stracę.
Dla pewności lepiej schować. Przy okazji jest portal. No może jakaś zbrojka będzie. Prot czwórka. Pasuje. Ogólnie dzień zero. Jestem ciekawy, czy w nocy coś w ogóle tutaj przyjdzie, to jak nic nie będzie się działo, to może wezmę ten, użyję tego totemu. Co mi w ogóle jest szkło? Otóż zrobię sobie szklaną podłogę. Jak gdzieś tu będę siedział, to jestem ciekawy, czy coś tu będzie dookoła chodziło. Dokładniej pode mną. Dobra, prześpijmy się. Dobra, no zbieram trochę surowców, ogarnę baskę i zejdziemy sobie może do cave'a. Dobra, zbiorę trochę piasku, zrobię sobie tą szklaną podłogę. Mam nadzieję, że to coś nie niszczy bloków, a nie nic. To tu skrzynek żadnych nie ma w tych domkach. Ależ wioska trafiła, no cóż. Raźniej, raźniej będzie z koleżkami tutaj. Nie strasz mnie, Jezu. No dobra, no teraz będzie chociaż coś widać. No dobra, baza to jako tako jest nawet zrobiona. Mi pasuje. No i wszystko widać w razie, bo można gdzieś spierdzielać. Jezu, tu jest taka grobowa cisza, że wy sobie nie wyobrażacie. Coś było? No to chyba był szkielet. Dobra, przesiedzimy może tutaj tą noc. Zobaczymy, czy coś się wydarzy.
Jak na razie to same zwykłe moby tu łażą. Jest cicho. Zbyt cicho. Minęła właśnie cała noc. I w sumie nic się nie wydarzyło. Nie wiem, po jakim czasie to zaczyna działać. Ale okej. W porządku, mi to nie przeszkadza, nie? No dobra, zbieram jeszcze trochę drewna i pójdę do jaskini. Słuchaj, tu jest jakieś żelazo, czy jest ameno? Tu jest, dobra. Jak ja nienawidzę tych małych zombie, nie? O, też jest żelazo, dobra. No nawet sporo. Jezu, to to. Schiza taka trochę jest, nie powiem. Że tak powiem, ja jakoś nie przepadam aż tak za horror modami. Nie wiem, co mnie podkusiło, żeby w to zagrać. Ale gramy. Mimo, że kiedyś chciałem tego dużo grać. To jest akurat ciekawe, że dużo chciałem to grać, a nie przepadam aktualnie teraz za tym. No i mi kilof poszedł. Dobra, wychodzę. Żelaza trochę mam. Wezmę to, przypalę zbrojkę, ogarnę jakąś lepszą niż tą złotą. A to też było żelazo. Kurde, nie wiem, czy to nie będzie lepsze od żelaznego aktualnie.
Ma dwa. Aha, żelazny ma dwa, to też ma dwa, okej. A tu mam ochronkę, tu mam protaczurę. To zostawię sobie, nie będę tego zmieniał. Klatę sobie nie wezmę, no. Lepszą. A, ciul, motykę też zrobię. Dobra, tej tarczy nie zakładam, nie mam paczki teraz. Tekstur na mniejszą. To na razie nie zakładam. Użyję jej w razie czego. Minęła kolejna noc, a w sumie nic się nie stało. Mamy w sumie dzień trzeci. Nic się nie dzieje. Może spróbuję użyć tego totemu. No, że tak powiem, mogę tego żałować. Raz się żyje. Okej. Ciekawe. Mogę tego żałować. Ale jak to się mówią, raz się żyje, nie? Dobra, wezmę trochę więcej może tego drewna. Zrobię tą wieżę obserwacyjną jeszcze wyżej, takie kolejne piętro. Tak po prostu, żeby mógł z daleka coś zobaczyć. No teraz to tu już wszystko będę widział. <laughs> No, taka wieża może być. Nie wiem, przejdę się tu może. Tak nie będę kisił góra w jednym miejscu. Kurde, kolejna wioska. No tego to się nie spodziewałem, że tu będzie jeszcze jedno. Kurde, ale tu jest górzyście. No tak górzyście to tu jeszcze chyba nie było. Coś słyszałem, ale to nie, może to był dźwięk jakiegoś moba. Takiego normalnego. Zlagowało mnie. Albo mi się przewidziało, albo coś mi się zrespiło. Coś się zrespiło we mnie. Nie wiem. Ja mam schizę, albo się coś dzieje, nie mam pojęcia. No dobra, mam trochę siana, robi się noc. O, dobra. Hej, kolego. Widzę, że działa. Dobra. <laughs> Działa. Ty, a co on tak tym łbem lata? No dobra, może te moje schizy jednak nie były takie schizami prawdziwie do końca? No zresztą, co ja pierdzielę. Co to było? <laughs> Dobra. <laughs> Robi się ciekawe. O, co to jest? O kurde. Dobra, jednak dobrze mi się wydawało, że coś mnie goni. <laughs> Ja pierdziu. Do wody.
Ty, nie ma to. <laughs> Ja nie mogę. Chciałem horror moda, to mam horror moda. Ja nie mogę. Oh. <laughs> Okej. A czy on się tu pojawi w ogóle teraz? Czy nie? Bo on wziął mi tam zniknął. Jakby okej. Tam byli. <laughs> Dwóch było. Albo to był jeden, a się przemylił. Nie wiem. I mnie gonili, a tu jest dosyć, nie powiem, no spokój taki. No coś, robi się dzień. Ale dobrze mi się wydawało, że coś się zrespiło we mnie. No, spokój jest. Co, można schodzić, nie? <laughs> Ja pierdzielę. O, się zesrałem! Się zesrałem, ty! No, to se zlazłem, nie? <laughs> Ja pierdziu. Gdzie moje itemy? A tam na dole. Cześć, pisie. Daj se spokój.
Gdzie moje rzeczy? Brakuje mi itemów. Okej, pospadały gdzieś tu dookoła. No daleko, ty. To poleciało wszystko. O, jest kill. Dobra, to chyba wszystko chyba mam. Przynajmniej wiadomo, że modyfikacja działa. Już myślałem, że on tam siedzi znowu na dachu. No dobra, powiem tak. Ja w tym momencie kończę. Na razie mi starczy wrażeń jak z tego gameplayu. Czy będzie kolejny odcinek z tej modyfikacji? Myślę, że tak. Bo nie powiem, podoba mi się. A to nie było 100% możliwości, co tu mogło być, nie? Więc jak najbardziej będzie jeszcze jeden odcinek. Najprawdopodobniej za tydzień, tak myślę. No ale dobra. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.